Z nami Michał Świącik, rzecznik prasowy Włókniarza Częstochowa. Panie Michale, dzisiaj startuje promocyjna przedsprzedaż karnetów na zbliżający się sezon żużlowy. Proszę powiedzieć coś więcej na ten temat.
Tak, dzisiaj startujemy z promocyjną sprzedażą karnetów. Trwać ona będzie od dziś, to jest od 14 lutego do 18 włącznie, czyli mamy 5 dni. Jest jeszcze możliwość, będzie jeszcze możliwość w sobotę do zakupienia tych karnetów, w najbliższą sobotę od godziny 10 do 14 w firmie Patrox oraz na najbliższej imprezie kartingowej, to jest przy ulicy 1 Maja, w niedzielę 20 przez cały dzień.
Proszę powiedzieć, co zyskują kibice, zakupując karnet podczas trwania tej promocji?
Oczywiście pierwsze, co zyskują, to upust, prawda? Upust jest w granicach 10% procentowego upustu. Oczywiście każdy kibic, który zakupi kartę kibica wcześniej, będzie miał prawo również po tej promocji mieć zniżkę na te karnety 10%. Powiem tak z doświadczenia, patrząc na inne ośrodki sportowe, ten rabat jest opłacalny dla kibica, który chodzi, także ja serdecznie namawiam do zakupu tych karnetów, a jednocześnie pragnę powiedzieć, że każdy kibic, który w tej chwili kupi wcześniej ten karnet, w znaczącym stopniu wspiera częstochowski żużel.
Klub jest obecnie na etapie wdrażania, czy też już wdrożył kartę kibica. Karta kibica to jest taki dodatkowy bonus dla wszystkich, którzy ją będą posiadali. Jak ją zdobyć?
Tak, karta kibica jest bonusem jak najbardziej. Tutaj wiadomo, żużel to jest sport, a są to też sponsorzy i wpadły też inne ośrodki na taki pomysł, żeby stworzyć coś takiego jak kartę kibica. Firmy, które sponsorują CKM Włókniarz, dały rabaty na poszczególne swoje grupy towarowe dla kibiców, którzy wykupią taką kartę kibica. Kartę kibica można zakupić w biurze Włókniarza przy ulicy Olsztyńskiej lub pobrać wniosek na stronie Włókniarza ckmwłókniarz.pl, wypełnić i już samym tym wnioskiem szybciutko udać się do klubu, wykupić tą kartę. Upusty są bardzo różne na tą kartę, to zależy od firmy, która tam się jest umieszczona na tej karcie. Są to upusty powiedzmy sobie od 5, 10 do 30, 50 nawet procent. Jest warte, bo po prostu można iść do tej firmy, tak samo jak przeciętny częstochowianin i kupić coś taniej, tak? Że ja serdecznie zachęcam do zakupu tych kart kibica.
Teraz jeszcze słowo o niedzielnej imprezie. Pierwsza edycja Grand Prix Częstochowy w kartingu halowym z udziałem środowiska żużlowego, byłych i obecnych żużlowców Włókniarza oraz zaproszonych gości.
Proszę powiedzieć coś więcej na temat tej imprezy.
Tak, startujemy z taką imprezą tutaj wspólnie właśnie Włókniarz Częstochowa z telewizją CzewaTV i z właścicielem toru kartingowego firmą Go Extreme. Wpadliśmy na taki pomysł, żeby coś dla tych kibiców w Częstochowie żużlowych, nie tylko żużlowych, zorganizować dla częstochowian po prostu. Jest okres zimowy, można przyjść, fajnie się pobawić, pościgać też. Zaprosiliśmy tutaj jako zawodników byłych żużlowców i obecnych również włókniarza. Ja mówię, wymienię takie nazwiska jak Rafał Szombierski, Sławomir Drabik, Sebastian Ułamek, z byłych Józef Kafel, Dariusz Rachwalik, Józef Jarmuła, Leszek Zapart, prawda? Z częstochowian obecnie bardziej znanych to jest Marcin Najman, Irek Bieleninik. Także naprawdę będzie fajna impreza. W czasie imprezy będą również organizowane wyścigi z kibicami, więc ja serdecznie zapraszam każdego kibica, który by się chciał zmierzyć w niedzielę na niedzielną imprezę. Zapraszam wcześniej, można sobie tutaj na tym torze podtrenować. Tor jest czynny codziennie od godziny 16 na 1 maja. Sama impreza będzie w formie Grand Prix żużlowego, czyli identyczna forma rozgrywek, eliminacje, półfinały, finały. Urozmaiceniem będzie to, że będą to dwa cykle, które będą szły równolegle, jeden przy drugim. Finaliści Grand Prix 1 spotykają się w złotym finale z finalistami Grand Prix 2. O tak zwany złoty finał.
Warto jeszcze dodać na koniec, że wstęp na imprezę jest absolutnie bezpłatny. W imieniu swoim i pozostałych organizatorów serdecznie zapraszam, a panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.